Coś się rozłączyło i co? Wygasło nagrywanie przez chwilę. To wmontuję dwa filmy, bo tutaj mi się nie chcą łączyć te filmy. To. A my wodę zaniesiemy w poidle już do kurnika to pownosić. Od rana pada śnieg, teraz już taki drobny pada, ale rano to więcej tego śniegu pada, bo teraz ciągle pada. O, kogucik mi zeszedł. Tutaj wodę mam jeszcze. Taki łańcuch mały i tu za ten uchwytu ten to połapał. O, tylko ta jedna perliczka tak skrzeczy. Co, Perlik, tylko ty wyszedłeś z nimi. Sam je wyprowadziłeś. Grzeczny Perlik. No daj się pogłaskać, nieraz się daje. Ale ta perliczka się nieraz daje głaskać. O. O. Ona tak lubi być głaskana. Co tam, skoczka? O. O, to dzielny do wyjścia. Tamten tutaj nie taki dzielny. I zacznie się drzeć. A jeszcze tę kukurydzę, co im dzisiaj dałem, to trzeba wziąć. O, co im tu rzucam ja. O, jak oni obrywą tę kukurydzę, to teraz stąd. Tę kukurydzę. To zdrowa jest dla kur kukurydza. Ta jedna pewnie. Tylko jedna tak. A to tutaj tą kukurydzę tak. Tak, no, fajnie się o, jak chcę pokazać, jak się drze, to nie. Może tak, nie? Jak się obrócę, to się za. O. Ta po prawej stronie ciągle się drze. Raz tu te drzwi się zamykają, raz się otwierają. Nie wiem, jak z tymi drzwiami jest. Co, Heli, twoja koleżanka padła dzisiaj w nocy. No. Ja myślałem, że ona gorzej się będzie tym przejmować, bo one od innej kwoty były. Myślałem, że ona gorzej się będzie przejmować, ale jednak się tak nie przejmuje. To jak ją zgubił, to tak się to darło. Tak. A, tak to darło.
Tak, i tu dam. Dzisiaj, jak w każdą sobotę, przeczyszczony ten kurnik, wszystko posprzątane, słoma usiana. Tutaj dodane. No i co? Szybko tak macie. A kijek tutaj się pochodzimy. Co, nie widzisz? Trawkę jedną sobie. Co, kulawiec? Na grzędę wleć sobie, bo ci zimno będzie od spodu. No biała za nim. Miałem podokańczać szopa, a tu śnieg przyszedł. Czemu on się tam drze? Mnie to dziób nie zaboli. Wczoraj to jak byłem, to się cały dzień darło. Że ten dziób ten nie zabolał. Jeszcze tutaj wolę posprawiać, tu jajek nie niosą. Nie niosą. Wczoraj były chociaż trzy jajka. Ja tu widzę kury na tej huśtawce, ale tutaj były dzisiaj, nie tu. Co je postawię, to na tym są, a tak to nie. Bądź. No i tu będzie już grodzone. Tak, do tego pola tamten przedostatni słupek. A tutaj taką piaskownicę. Popiołu im daję i się kąpią. Teraz to śnieg przysypał. No to się nie kąpią. A myślałem, że ta śliwka zmarzła, że jest uschnięta, tu od dołu puszcza. Jeszcze liście nie odpadły. A co jeszcze by wam tutaj dać? Owsa już. To im damy. O, skrzeczy to i skrzeczy, bez przerwy. No, a tamten tam już jest pewnie. Tamten się nie przejmuje niczym. O. I tu sprzątałem, to te małe wypuściłem, to ja ich szukam. Tutaj trzy były. Tutaj były. Szukam koguta, a on tam siedzi. To mysz tu biega? Biega, bo ją słychać tutaj. Tu we worku, gdzie to nie ma? O, owies. Trzyma ten owies tak. Nie, to czemu mi się ten owies nie... Worek, weź mi się tu wyrównaj. Ojej, bo to... Tak. Jeszcze dwa worki słomy. I jeszcze 2,5 worki owsa kupiłem. 40 kilogramów. 40 złotych.
O. Tutaj dam, niech mają tej kukurydzy. Niech goszczą sobie. Ja to muszę jakieś łańcuchy zamówić, żeby tutaj do tej belki żeby przybić gwoździem i zauchwycić, żeby to z spodu się nie obroniło, żeby tak było. Bo jak to patrzyłem, to trochę wygodniej jest dla kurta. No to mówię. Już koniec na dzisiaj. Tak. No jeszcze nie żegnam, musimy... No to ja to lubię tak szofler mówię. O. Wtedy niektóre tutaj wiszą na tą gąb. Więc się żegnam. Cześć.